Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie. Przygoda z Ewangelią Mateusza trwa. Dotarliśmy do kazania na górze. Już jakiś czas czytamy kolejne fragmenty tej ważnej mowy w Ewangelii Mateusza, jak ją nazywamy, karta tożsamości chrześcijanina. I doszliśmy do momentu, kiedy Jezus, można by tak powiedzieć, uczy nas modlić się. Co powinniśmy mówić? Przeczytam odpowiedni fragment dotyczący modlitwy z kazania na górze. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy, oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomóstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich. Albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Co powinniśmy mówić? I odpowiedź na pytanie, które sobie tu postawiliśmy, jest w zasięgu ręki. Gdy się modlicie, mówcie. I mamy modlitwę, którą nazywamy jako modlitwę, mówimy o niej, że to modlitwa pańska.
Przypomnę, że modlitwa Ojcze Nasz znajduje się w dwóch Ewangeliach. U Mateusza, dokładnie w 6 rozdziale, w kazaniu na górze od wersetu 9 do 13 i u Łukasza w rozdziale 11 od wersetu 2 do 4. Obie wersje różnią się nieco od siebie, co warto zaznaczyć. Mamy więc prawo formułować modlitwę pańską innymi słowami, streścić ją lub rozwinąć pod warunkiem dokładnego wyrażenia zawartych w niej myśli i uczuć. Spróbujmy więc wyłowić z obydwu kompozycji rzeczywistą treść tej modlitwy, którą Jezus zaproponował swoim uczniom. Modlitwa chrześcijanina. I poczynię na ten temat trzy obserwacje, a potem, gdyż wydaje mi się, że to bardzo jest istotne dla zrozumienia modlitwy Ojcze Nasz, aby skupić naszą uwagę na poszczególnych prośbach. Ten, do którego uczeń się zwraca, jest Ojcem. Można nawet twierdzić na podstawie listu do Rzymian 8,65 i listu do Galatów 4,6, że chrześcijanin jest upoważniony przez Jezusa do wypowiadania zadziwiającego i nadzwyczajnego słowa Abba, którego Jezus, jak wiemy, używał, gdy zwracał się do swojego Ojca. Dzięki temu niesłychanemu przywilejowi ośmielamy się mówić: Abba, Tato, najukochańszy Ojcze, drogi Ojcze. Nasza modlitwa, podobnie jak ta Jezusowa, jest ze swej istoty synowska. Liturgia chrześcijańska niemal zawsze kieruje swą modlitwę do Boga, Ojca Pana naszego Jezusa Chrystusa, co wynika z posłuszeństwa poleceniu Jezusa i zgodności z tym, jak to prawie powszechnie robili Paweł i inni apostołowie. Możemy jednak żałować, że tak obficie posługuje się atrybutami mocy, często powtarzając Bóg wieczny i wszechmogący, a jest tak skromna Biblia pod względem typowo chrześcijańskiego tytułu. Bóg nasz Ojciec. Nie ma oczywiście zakazu zastępowania czasami, a nawet zawsze pierwszego wezwania drugim.
Pojawia się wobec tego problem uzasadnienia modlitwy chrześcijańskiej kierowanej bezpośrednio do Jezusa zmartwychwstałego i do Ducha Świętego. Co do tej pierwszej, Pismo Święte uznaje ją za uprawnioną i możliwą, choć rzadką. W Ewangelii Jana w rozdziale 14, werset 14 Jezus sam to przewidział. W drugim liście do Koryntian 12:8 Paweł ją praktykuje. U Pawła Panem jest zawsze Jezus zmartwychwstały. Liturgia katolicka daje nam liczne tego świadectwa. W Nowym Testamencie nie spotykamy żadnego przykładu modlitwy adresowanej do Ducha Świętego. Przeciwnie, to Duch modli się za nami. Wystarczy zaglądnąć do listu do Galatów 4:6 albo do Apokalipsy 22:17. A nie ma modlitwy do Ducha Świętego. Za to liturgia Kościoła z upodobaniem zwraca się do Ducha Świętego i błaga Go o przybycie. Bez wątpienia chrześcijanin może w modlitwie zwracać się do Jezusa, ponieważ On żyje dzisiaj i jest Bogiem jak Ojciec. Można jednak obserwować, że podczas gdy wielu katolików modli się często do Jezusa i bardzo dobrze, proporcjonalnie rzadko zwraca się do Ojca. A szkoda. Zauważa się to wielokroć na spotkaniach grup dzielących się modlitwą. Bardzo uważne uczestniczenie w liturgii z pewnością mogłoby przyczynić się do sprawiedliwszej równowagi. Znajdujemy upodobanie w częstym posłuszeństwie Słowu Jezusa i zwracajmy się bezpośrednio, tak jak On, do Jego Ojca, który jest także naszym Ojcem. Termin Abba przywołuje dobroć, miłość Boga oraz cześć, jaką Jezus żywił wobec swego Ojca. W Ewangelii Marka w 14 rozdziale, werset 36, po słowie Abba występuje greckie pater, które słusznie zostało przetłumaczone jako ojciec. Język grecki posługuje się także terminem tatuś, ale jak Ewangelista Marek go tutaj nie używa. Inwokacja Ojcze Nasz objawia zatem, powtórzmy to, obecność Boga w życiu ludzi, Jego bliskość i jednocześnie szacunek, który winien nam towarzyszyć, ilekroć zwracamy się do Niego. A więc według Ewangelii Mateusza Boga, do którego kierujemy naszą modlitwę, nazywamy Ojcem. Przed Nim nigdy nie jesteśmy odizolowani od naszych braci i sióstr, którzy jak my są dziećmi jednego Ojca, zjednoczeni między sobą tym samym tchnieniem życia, Duchem Syna. Modlitwa Jezusa pomaga nam zachować żywą świadomość braterskiej wspólnoty w wielkiej rodzinie, jaką jest Kościół. Jest także przypomnieniem konieczności braterskiej miłości, bez której ten, kto uważa się za chrześcijanina, przestałby nim być. W tej samej modlitwie Ojcze Nasz, nasz Ojciec jest tym, który jest w niebie. Nie chodzi tu oczywiście o lokalizację. U Mateusza niebo lub niebiosa to po prostu Bóg. Królestwo Niebieskie to Królestwo Boże. Nasz Ojciec Niebieski jest więc naszym Ojcem, który jest Bogiem, a nie tym, który spłodził nasze ludzkie życie. Jest to ten sam, którego Jezus nazywa Panem nieba i ziemi, Stwórca, wieczny, ten, który, jak napisze autor natchniony w Apokalipsie, był, który jest i który przychodzi. Bóg mistrz wszystkiego. Określenie Boga jako Ojca, który jest w niebie, wyraża kierunek modlitwy. Jest ona zwrócona ku górze. Odbija się w niej antyczny piętrowy schemat, według którego Bóg jest przedstawiony jako siedzący na tronie w niebie lub pod niebem. Podłożem tej modlitwy jest bez wątpienia patriarchalna struktura społeczeństwa powszechnie uznawana w antycznym świecie. Formuła Ojcze nasz, który jesteś w niebie, Jest wyrazem wiary, że Bóg jest największym autorytetem, posiada pełnię władzy. Nadto przywołuje Bożą transcendencję, odmienność od stworzonego świata. Wchodzimy więc przez ten uroczysty przedsionek do ogromnej katedry, gdzie schodzą się wszystkie modlitwy od początku chrześcijaństwa. Możemy rozróżnić bardzo łatwo w modlitwie pańskiej po wstępnej inwokacji dwie wielkie części. Część Ty, Twoje imię, Twoje królestwo, Twoja wola, a potem część my, daj nam, odpuść nam, nie wódź nas, zbaw nas. Przyjrzyjmy się temu porządkowi. My nie jest na pierwszym miejscu, lecz na drugim. Pierwsze jest Ty. Kiedy znajduję się przed Bogiem, jeśli jestem chrześcijaninem, pierwszym poruszeniem duszy, moim pierwszym odruchem, jeśli powoduje go duch, jest ekstaza, zapomnienie o sobie, odwrócenie myśli od siebie. Mówię natychmiast, to Ty, mój Boże, jesteś kimś interesującym, kontempluję Ciebie, oczarowałeś mnie. Jesteś moją radością, rozkoszą, zadowoleniem, głębokim pragnieniem. Oto Twoja chwała, aby Ciebie poznać, kochać, służyć Tobie, być posłusznym. Innymi słowy, pierwszą modlitwą wypływającą z serca chrześcijanina, tak jak serca Jezusa, jest chwała, dziękczynienie, uwielbienie, Tobie cześć i chwała. Nie mnie, Panie, nie nam, lecz Tobie. To właśnie tu modlitwa chrześcijańska różni się radykalnie od modlitwy pogańskiej. Czy nie jesteśmy wszyscy trochę poganami, tak można by się w tym miejscu zapytać? Przynajmniej w tej części naszej postawy. Co myśli, co mówi poganin, gdy rozmawia ze swoim Bogiem? Poganin jest człowiekiem religijnym. Zna Boga swego Stwórcę, czci Go. Zwraca się do Niego i mówi: O Boże Wszechmogący, ponieważ jesteś Wszechmogący, spraw, by moje imię było znane.
By moje sprawy przynosiły mi zysk. By przyszło moje królestwo. By moja wola się spełniła. Abym był zdrowy i bogaty, bym miał sukcesy życiowe, dużo dzieci, obfite zbiory, zapewnione dochody, długie życie i to najlepiej w zdrowiu. Słowem, modlitwa poganina polega na nakłanianiu Boga ku sobie, praktycznie na wyciągnięciu czy wciągnięciu Boga w służbę własnych planów, projektów, interesów. Modlitwa ucznia Chrystusa, prawdziwa modlitwa chrześcijańska, stanowi radykalny odwrót od tego zwyczaju. Moglibyśmy śmiało powiedzieć rewolucję kopernikańską. Nie moja, lecz Twoja wola, nie moje, lecz Twoje królestwo, nie moja reputacja, lecz Twoja chwała. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Tak, Ojcze, bo tak się Tobie podobało. I teraz się zapytajmy, kto ośmieliłby się powiedzieć, że taka modlitwa jest naturalna, ludzka, spontaniczna? Oto dlaczego musi być wyuczona. Tego się trzeba nauczyć. Powinniśmy się jej nauczyć od Jezusa. I teraz chyba lepiej rozumiemy, dlaczego chcąc modlić się po chrześcijańsku, trzeba zacząć od szkoły. Powiedzmy Jezusowi: Panie, naucz nas modlić się. I teraz kolejna część my. Podczas gdy pierwsza część modlitwy jest uwielbieniem, druga to prośba za siebie i za innych. Nigdy wyłącznie za siebie. Nigdy tylko za innych, ale zawsze za nas. Gdyż to, co wydaje się dobre dla mnie, naprawdę nie jest takim, jeśli nie jest dobrem dla innych i na odwrót. Warto o tym pamiętać. Nie ma tu konkurencji, nie ma nawet wyboru. Prawdziwe dobro jest ostatecznie to samo dla wszystkich. Trzeba wobec tego prosić. Ale o co? W modlitwie pańskiej wymienia się cztery dobra. Chleb powszedni, odpuszczenie grzechów, siłę, aby oprzeć się pokusie i uwolnienie od złego, a więc od szatana.
Zauważmy, że wymienione dobra są ze swej istoty duchowe. Jedyny wyjątek to chleb powszedni. Ale jest to jednak tylko pozorny wyjątek. Tym bardziej, gdy zapoznamy się z egzegezą ojców Kościoła. Większość ojców Kościoła, rozumiemy, pisarzy wczesnochrześcijańskich, w komentarzach do Paternoster wyjaśnia, że chlebem tym jest sam Jezus Chrystus, jak mówi 6 rozdział Ewangelii Świętego Jana. Jest prawdziwym chlebem zstępującym z nieba, tym, który daje życie światu. Chlebem, który otrzymujemy dzięki wierze, który również spożywamy. Lepiej jeszcze. Chodzi o chleb, którym stał się sam Jezus, który nazywamy Eucharystią. Niektórzy ojcowie, na przykład święty Hieronim, posuwają się jeszcze dalej. Sądzą, że rzadkie greckie słowo, które zazwyczaj tłumaczymy jako powszedni, może oznaczać jutrzejszy, czyli eschatologiczny pokarm przyszłego królestwa. Powinniśmy jednak, tak twierdzą współcześni egzegeci, dostrzegać w chlebie otrzymywanym od Ojca również dobra materialne, konieczne do życia ziemskiego, bo bez nich nie moglibyśmy ani żyć, ani spełniać woli Boga, a także dlatego, że są darami Ojca. Wiadomo jednak, że tego pokarmu potrzebujemy tylko docześnie i nie dłużej. Niesie to z sobą inne posłanie odbijające się na całej modlitwie pańskiej. Otóż uczeń powinien odmawiać ją codziennie. Żaden dzień nie może minąć bez zwrócenia się ku Bogu w modlitwie, której nauczył nas Jezus. W efekcie mamy w Ewangelii dwie rzeczy, które należy robić codziennie, aby nie przestać być chrześcijaninem. Brać swój krzyż, aby naśladować Jezusa, i modlić się, aby dokładniej prosić o ten chleb, bez którego z pewnością nigdy nie moglibyśmy naśladować Jezusa.
Modlitwa Ojcze Nasz tworzy, jak się okazuje, godną podziwu całość, w której każda część zostaje wyjaśniona przez resztę. Można je czytać od początku do końca, a wtedy wszystko toczy się od najwznioślejszego Ojcze Nasz do najgroźniejszego złego. Można je również przebyć w odwrotnym kierunku i odkryć, jak ostatnia prośba prowadzi do pierwszego wezwania i dzięki niemu staje się prawomocna. Skoro Bóg uwalnia mnie od szatana, strzeże mnie przed potęgą pokus. Staje się zdolny do przebaczenia innym i jako miłosierny otrzymuje miłosierdzie od Boga, który odpuszcza mi grzechy. Mojemu oczyszczonemu sercu Bóg daje chleb życia, którym jest Jezus, Jego Słowo i zmartwychwstałe ciało. Posilony tym pokarmem pełnię jak Jezus wolę Ojca. I w ten sposób Jego Królestwo nadchodzi dzięki zamieszkaniu we mnie Jego Ducha. Dzięki temu święci się Jego imię. Całe moje życie staje się Eucharystią, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Tak oto każda prośba kończy się uwielbieniem Boga. Takie było też zwieńczenie każdej modlitwy i całego życia Jezusa. Będziemy przyglądać się powoli poszczególnym prośbom w modlitwie pańskiej. Ale ze względu na to, że prośba, modlitwa prośby zajmuje i powinna zajmować ważne miejsce w modlitwie chrześcijańskiej, myślę, że warto może jeszcze w ramach tego spotkania powiedzieć sobie parę słów ogólnie o modlitwie prośby. Zapytajmy więc, jakie są poza tekstem modlitwy Ojcze Nasz wskazówki w Ewangelii na temat przedmiotu bądź treści chrześcijańskiej modlitwy prośby. Dobrze jest najpierw zwrócić uwagę na pewne prośby przedkładane Jezusowi podczas Jego publicznej działalności, które zostały odrzucone przez Niego. Pozwoli nam to wyeliminować pewien rodzaj próśb, jakich Bóg wedle wszelkiego prawdopodobieństwa nigdy nie spełni. Gdy Jakub i Jan prosili Jezusa, by zasiadać po prawej i lewej stronie w Jego chwale, Pan im odpowiedział: Nie wiecie, o co prosicie. I zaproponował im coś zupełnie innego. Prośba, która powstaje z ambicji lub pychy, nigdy nie będzie przez Boga wysłuchana. Tak samo dzieje się z każdą modlitwą inspirowaną zemstą lub gniewem, lenistwem, egoizmem lub zazdrością, odrzuceniem cierpienia, ucieczką od wymagań Ewangelii, niewiernością podjętym zobowiązaniom. To są prośby, które Jezus odrzuca. Na następnym spotkaniu, ponieważ, jak zapowiedziałem, będziemy się przyglądać prośbom w modlitwie Ojcze Nasz, przyjrzymy się jeszcze tym prośbom, których Jezus nie odrzuca, a wprost przeciwnie zachęca, żeby o to prosić Ojca, który jest w niebie. Kończę to dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na następne. Wrócimy do modlitwy pańskiej, bo przecież to nasza modlitwa i chcielibyśmy, żeby wypowiadane słowa odpowiadały też myślom i uczuciom naszego serca. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.